Siema pany, panewy, bierzemy się za montaż dzisiaj błotników tutaj już w tym Passacie B6. Tu już mamy nowy błotnik. Nówka sztuka polakierowany. Wiadomo, jak się zarzuci to na auto, to będzie troszkę inny odcień, no bo ten lakier, który jest na aucie, ma już te 15 lat. No i co, bierzemy się tutaj, poskręcamy te śrubki, wsadzimy wygłuszenie i będziemy tak nagrywać dzisiaj, jako że pogoda nie sprzyja, będę po prostu robił to wyrywkowo. W pierwszej kolejności tak. Kręcimy tutaj te dwie śruby po przykręceniu błotnika. Wsadzimy wygłuszenie do środka. Dogniemy go, wkręcimy tą śrubkę tu. Od środka drzwi. No i będziemy kręcić górę. I już założymy zaczepy tutaj do zderzaka. Zderzak też jutro powinien być, więc będziemy go montować. No i pięknie, już błotnik jest wrzucony. Na razie przykręciłem tylko tą stronę, tu na dole tą śrubkę i tą. Wsadziłem wygłuszenie, jeszcze została cała góra. Muszę ją tu teraz podpasować bardziej, żeby to wszystko naszło na siebie tak jak trzeba. No i tyle, założę z drugiej strony. I można brać się za zderzak i machę. Tutaj jeszcze będę musiał te linki i tutaj te wszystkie przewody podłączać, ale to jak już wszystkie części będą założone i auto będzie zamknięte. Dobra, skręcam to dalej. I tak jak widać, błotnik osadzony, cały już poskręcałem. Troszkę go podociągałem, bo było nierówno. Ale jest dobrze, jest ustawiony. Drzwi się otwierają bez żadnych uderzeń. Wszystko jest poskręcane, więc jest ok, można tak zostawić. Szpara jest w miarę utrzymana, więc jest ok. Oba błotniki już są założone, z jednej i z drugiej strony. Teraz tylko przyjdzie zakładać ślizgi. Zderzak nam dojdzie i zakładamy zderzak, machę. Auto już przestawiłem, bo wiadomo, jak już przykręciłem te błotniki, całe te chlepacze mogłem skręcić, że płyta podłogowa się podniosła, nie haratała po ziemi, więc już jest przestawiony. Jest już pod garażem, tak więc mam dostęp do prądu, do wszystkiego, nie muszę ciągnąć kabli. No i co? I będziemy go składać dalej. Czekajcie na filmik z montażu zderzaka, maski. Później tam tylko jeszcze uzupełnimy jakieś te wnętrza, tutaj te filtry, różne pierdoły, jakieś tu zaczepy brakuje, jakieś kable i tak dalej, ale auto normalnie pali, jeździ, więc jest ok. To tyle, dzięki i cześć.